Co to są przeciwciała anty-THTO? Przeciwciała anty-THTO nie są autoprzeciwciałami, które są rutynowo oznaczane w diagnostyce chorób reumatycznych. Najczęściej są one dostępne, gdy wykonuje się poszerzony panel badań, tzw. profil twardzinowy. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Autoprzeciwciała anty-THTO łączą się z antygenem znajdującym się w jąderku komórkowym. Dlatego też, jeżeli występują te autoprzeciwciała, w opisie wyniku immunofluorescencji pośredniej dołączonej do badania powinna być informacja, że typ świecenia jest jąderkowy. Sam antygen THTO to tak naprawdę dwa enzymy znajdujące się w obrębie jąderka komórkowego, będące endorybonukleozami. Tak jak wcześniej wspomniałem, badanie w kierunku tych autoprzeciwciał wykonuje się przede wszystkim, jeżeli podejrzewamy występowanie twardziny układowej. W sumie te autoprzeciwciała anty-THTO występują u około 3% wszystkich pacjentów z twardziną układową, z czego wśród mieszkańców Europy ten odsetek jest jeszcze mniejszy, bo wynosi około 1,5%. To, co jest jednak bardzo ważne, to te autoprzeciwciała występują prawie wyłącznie tylko w przypadku twardziny układowej i są bardzo specyficzne dla tej choroby. Mimo że nie są one ujęte w kryteriach klasyfikacyjnych twardziny układowej, to zaleca się je również wykonywać w trakcie diagnostyki tej choroby, zwłaszcza jeśli nie stwierdza się innych charakterystycznych przeciwciał dla twardziny układowej. W przypadku twardziny układowej przeciwciała anty-THTO są przede wszystkim charakterystyczne dla postaci ograniczonej twardziny układowej. W tej postaci twardziny obserwujemy zajęcie skóry głównie dłoni, rąk, stóp, podudzi i przedramion, a jej postęp jest wolniejszy w porównaniu z uogólnioną formą twardziny układowej. Z postacią ograniczoną twardziny układowej są związane przeciwciała antycentromerowe, jednak w przeciwieństwie do nich przeciwciała anty-THTO są związane z mniejszym ryzykiem owrzodzeń palców, jednak ze znacznie większym ryzykiem śródmiąższowej choroby płuc. Podsumowując, przeciwciała anty-THTO to przeciwciała bardzo specyficzne dla twardziny układowej, zwłaszcza jej postaci ograniczonej, jednak występują u niewielkiego odsetka pacjentów. Jeśli ktoś z Państwa na własną rękę wykonywał badania w kierunku przeciwciał anty-THTO i ma wynik dodatni, to proszę pilnie skonsultować się z reumatologiem. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.